Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Oj, siemano, let it snow. Kurwa. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Jest sobota. A my takie rzeczy. A my takie rzeczy. To jest tak, z tej midlumki przerzucić do tamtej midlumki. Ja muszę jeszcze wziąć lawetę. Dzisiaj mam wyjazd też, się okazało. Jakąś ładowarkę będziemy wieźli. Ogólnie mam już trzy zlecenia na... Trzy zlecenia mam na ten, na lawetę. Jakbym się trochę więcej czasu miał, to może bym zorganizował ogólnie, żeby ta laweta latała zarobkowo. Tylko że teraz skupiony jestem na czymś innym zupełnie i nie w smak mi jeszcze brać sobie na głowę szukanie spedycji do autolawety. Kurde, internet się jeszcze nie załączył. Ale coś bym, kurczę, ogarnął. Jest to do wykonania, no, jednym słowem, jest. Tylko że trzeba poświęcić temu troszkę uwagi, więcej niż takiej plandece. Taka plandeka to praktycznie wszędzie ma załadunek, nie? Bitcoin runął, aż coś pierdolnęło w nocy, kurwa, słyszałem. A to Bitcoin spadł, kurwa, widzę. 84 tysiące. O, niżej spadł, ale się odbił. Spadł do 80, kurwa, tej nocy. Ja cię kręcę. Straszne to jest. Strasznie ekscytujące to jest, bo odwrotnie komin budujemy. Bob, weź tego penisa przypiznij w ten głupi łeb. Ale boli Republika. No to już było. Kto czeka na dziurę w elewacji? Kto czekał na dziurę w elewacji? Twoja matka czekała na dodatkową dziurę w... Ja pierdolę, jakie komentarze. Dobra, idziemy stąd. Ja muszę jechać na stację, kurwa, po papierosy. Nie ma co palić. Ostatnio robiłem porządki. Wrzuciłem listy stare i się okazało, że jeden wyrzuciłem dobry.
Tarczki. Premiumka. Tamta nie ma. Do skani tylko trzeba dodać chyba. O. Do skani dodałem, do midlumki dodałem. Jeszcze do tej małej midlumki, ale tam jest cała paczka. To niech tak zostanie. Idziemy szybko zobaczyć, bo ja muszę zobaczyć, tylko że komin dobry jest. Ja pierdzielę. My po prostu pomarzniemy. Jezus, zapomniałem o keszerze wspomnieć, żeby go kurwa nie zostawiać. Ale co z tego, jak tutaj drzwi pootwierane na oścież. Wszystkie. Tu jest git. Jest git, czy nie ma gita? Jest git. Może zobaczymy tu. Ja pierdolę. Nie ma prądu. To nie ma gita. Coś my tutaj musimy pozmieniać, wiecie? Jest za... Chciałem użyć słowa skromnie. Ale to też. Tu jest tak jakoś nie tak. Tu jest troszkę tak, nie tak, jakbym sobie chciał to widzieć, wiecie? Nie wiem jeszcze co, ale tutaj muszą zajść zmiany. Tutaj musi być zupełnie inaczej. Tu musi być lepiej, ładniej, bardziej. Bardziej musi być. O, to jest dobre słowo. Tutaj musi być bardziej. Zobaczymy, czy komin się przyssał. W sensie, czy można go dalej budować? Nie można i nie będzie można. Bo się kurwa chybocze na tamtym tym. I on się już chybotać będzie, kurwa. Oj tam kurwa. Dobra, to jest wszystko kurwa do zbicia i do poprawki, kurwa. Trzeba mieć nerwy ze stali, powiem wam. Ale czemu nie ma prądu? Wiem czemu. Pewnie kurwa nie ma prądu. Po prostu. Wyczerpały się baterie. Całonocne. Śnieg na panelu, kurwa. No tak, nie doładowuję. 0,0. Zgadnąłem. Nie trzeba było dużo nawet. Ciekawe, czy koło dokręcone.
No dojebali, to trzyma. Ale rzeczywiście, kurwa, już felga do wyjebania. Przekładkę trzeba będzie robić. Z zapasówki. O człowieku. Zaczynamy. Szkoda czasu. Nie, to będzie tu przeszkadzać. To będzie tu przeszkadzać. Idę po ładowarkę. Trzeba zabrać tamtą paletę. Wtedy midlumką trzeba się też przestawić. Jedną, drugą. Wcofa. O Jezu. Wcofać się do siebie. Na biegu. Niech się grzeje. Tamto też mogłem odpalić, ale najpierw ten. Paletę zabierzemy. I stało się, kurwa. Zaskoczyła nas zima. Musiało się tak stać. Chyba trzeba podgrzać. Ja pierdzielę, wszystko zamarznięte.
O kurwa, ciężkie. Dobra. Ja cię kręcę. Zmieścimy jeszcze. W sumie tak mogę stać. Może bardziej tylko w stronę tego się wykręcę i gasimy. A i opuszczę. Cofnie? Pod śnieg? Coś tam cofa. Oj, oj, oj. Za blisko już pewnie. Dobra. Kurde, nie wiem, czy ona się mieści po szerokości. Chyba się nie mieści tak, żeby kurwa weszła tam w ten.
Powinna mieć róg ścięty, ale zostanie mała przerwa. Ewentualnie rzucimy jakąś blachę. Ale ja teraz sobie dopiero uświadomiłem, że oni musieli, jak ja do rampy podjechałem, to ta kurwa zostaje. Oni musieli tam je układać ręcznie, ale jaja. Deska spadła. Muszę podnieść się jeszcze na tym, na poduszkach. Ha! Pyknęło. No ale powiem wam, że kurwa tak na słowo honoru. Trzeba inaczej. Tym rogiem, żeby bardziej złapało, tamten będzie ten i wtedy będzie dobrze. No i tędy będzie można wjeżdżać. Za dużo uniosłem chyba, albo tu za dużo podniosłem. Powiem wam, że pogoda to się trafiła na takie wojaże dzisiejsze lawetą, że fest jest, nie? Że to kurwa wszystko ślisko. Weź tu wiedź. Weź z tego zjedź. Weź się nie zabij. Trzeba będzie wciągarką wszystko wciągać.
Oj, Boże, Boże. Dla tych paru złotych, kurwa. No i mamy załadowaną już. Jeszcze opuścimy tylko maszt. I jakoś będziemy jechać. A ja już mam połowę drogi. Ale nie chcę się jechać, kurwa. Powiem wam dzisiaj. Jakiś może przemęczony, może trochę głowa boli, może pogoda nie taka, nie wiem. Ale już się przynajmniej śnieg topi, nie ma już biało, jak było. Z lawety też śnieg spadł, także tych poślizgów już się nie obawiam przynajmniej. Jutro też mam trasę lawetą, w poniedziałek. I na plandekę siądę dopiero od wtorku. Czyli nieźle.
No kurwa, a już było dobrze, no. Już było dobrze. Zacząłem dokręcać te koła. Tu już widać też luźne jedne są, że ręką można którąś, o, tą na przykład. I już dokręcam wszystkie, bo niby wyglądają, że są dokręcone i nie widać. Ale wszystkie jeszcze dociągnąłem tą rurką, w sensie wszystkie, no na razie to koło całe. I tutaj jeszcze żadna szpilka nie była taka, żebym nie mógł dokręcić tym. I to, co ja zrobiłem, wytrzymało. Ale niestety reszta padła znowu. I jak zwykle coś. Z tamtej strony w Skanii. W Skanii w naczepie z tyłu będzie jedna felga zmieniona. Za dużo się stało. O tamta. A reszta tutaj dokręcam i musi być dobrze. Bo niby nie widać, że rusza się felga względem piasty, ale da radę jeszcze dokręcić. Midlumka tam jest zrobiona. Tam były takie minimalne rzeczy, nity i lampy z tyłu to zrobione, ale trzeba to podokręcać i nie ma klucza. Tym dużym to albo nie dokręcę tak, żeby dobrze było, albo jak dokręcę, to aż za dużo, a tutaj jest tak, że wiadomo do kiedy. I ta już powinna już się nie odkręcać, przynajmniej moim zdaniem. Zobaczymy. Trzeba skombinować klucz. Ogólnie do Skanii został zakupiony taki sam, tylko Że co z tego, że mam tą końcówkę, jak ja i tak jej nawet nie mogę zmienić, bo jest wszystko obspawane. Ja biorę chyba zaraz spawarkę i po prostu tutaj, chociaż, oj, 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 całe to pękło, jest spękane, ajajajajaj.
Lecę dalej z kominem. Tutaj sobie zrobiłem takie wzmocnienie. Do ściany jest przyłapane. Tu jest skręcone od spodu śrubą. Z tej strony są kliny dane. No i teraz już stabilnie stoi, że nie da się go ruszyć, nie da się go bujnąć. Trzeba będzie powtórzyć tutaj jeszcze taką obejmę za jakiś czas, żeby to było stabilnie. Ktoś pisał, żebym odsunął ceramikę od tego, od bloczka? No ale to, no zobaczcie, tu jest ten wełna dookoła, do samego spodu. Chyba że wam o to chodziło. Ale tutaj jest kwadratowy otwór wycięty. Jak było obsadzane, to ja wełny tutaj napchałem i tutaj z wierzchu tylko ta wełna jest przy tego przymazana, że tak powiem, masło, ale tam dookoła tej rury jest wełna. I tak samo do samego spodu. Tutaj jak widać już nasmarowałem na grubo tej specjalnej masy do ceramiki. Zaraz będę obsadzał ten następny. No i tak do samej góry. Bloczek, wełna i ceramika. Daniel mi zlecił odkręcenie międzyośki. Coś tutaj będzie robił. No i tak odkręcam, kurde. I ten inżynier, konstruktor, który to robił, kurde, żeby go tak szyja bolała. A, prawda, to ja, kurde, robiłem. No i w sumie szyja mnie boli dzisiaj. Dobra, nieważne. <laughs> Od razu poprawiłem, to znaczy przyspawałem tą nakrętki, żeby można było między ośkę ściągać bez ściągania tych nadkoli, bo to niepotrzebnie się traci ten czas. Jak znam życie, to będzie ostatni raz ściągana, no ale będzie już zrobione. A, tutaj to obejmę pewnie będzie robił. Od razu poprawię tutaj te wszystkie kabelki, które wiszą, bo na tych przylepcach to wszystko odstawało. Teraz powlepiam na ten klej montażowy przylepce i dopiero na trytytkę, nie? No. Poprawię to i ten. I jak zdążę, to jeszcze spróbuję komin dociągnąć do dachu. No, chyba że mi Daniel znowu coś wymyśli do tego. Jeszcze do pomocy. No ale dobra, ściągam to. Poprawiam i lecimy dalej.
Właśnie się rozładowałem i wracamy na pusto. Ale powiem wam, że kurwa miałem okazję i kurwa zawahałem się. Coś mnie tknęło, kurwa. Bo chłop mi wyliczył, bo ja za to pieniądze mam odebrać. I kurwa 1000 zł więcej dał. Ja tak kurwa sobie już tak ruszać, ale coś tu kurwa nie gra. I mówię mu, co źle dałeś. Dobrze! Mówię, źle dałeś kurwa. Tutaj 4 mówię i w tamtym jest tam. Ja mówię, nie no to masz policz sobie. Wziął, policzył. Wyszło, że 1000 za dużo. No i dostałem kurwa 300 znaleźnego. Za co dziękuję. Ale kurwa ja taki powiem wam jestem. Ja czyjegoś nie chcę i swojego nie dam kurwa. Mi to kurwa żal, bo już miałem myśli kurwa. Normalnie mówię chuj mam 1000 do przodu, nie? Pierwsza myśl. Ale później kurwa nie, takich rzeczy się nie robi kurwa. Ale powiem wam, jestem z siebie kurwa dumny, naprawdę. To życie nas testuje, życie nam daje możliwość wybrać dobrze. I kurwa tylko trzeba po prostu wybierać dobrze, zawsze. Tylko że to jest trudne. No się zależy, no. To jest... Czasem jest niełatwe, może w ten sposób. Ale kurwa te pieniądze śmierdziały. Nie bierzcie nigdy śmierdzących pieniędzy. 300 zł zarobiłem za uczciwość. Kurwa. I jestem z siebie dumny. Naprawdę.
No już jak mam zdjęty boczek, to między ośkę. Przeszmatkowałem sobie, wkleiłem te uchwyty na masę. Wiadomo, że na masie wszystko jest lepsze. Bo te pianki pod spodem, które są oryginalnie, to one odpadają zaraz. A tak pozrywałem oczywiście folię ze spodu. Powklejałem to na tą masę i musi teraz trzymać. Ładnie wcisnąłem, rozsmarowałem. Za chwilę złapię sobie trytytkami, ale niech to przyłapie dobrze. W międzyczasie założę te nadkola, bo teraz już mogę, teraz mam przyspawane tam śrubki, nakrętki znaczy, to sobie od tej strony tylko śrubkami złapię, zamontuję i będzie szybko. A tutaj Daniel w międzyczasie jeszcze coś z tym zrobi. No i co? A, z tyłu jeszcze to, co ostatnio ten naprawiałem, to wzmocnienie robiłem, to psiknę jeszcze raz farbą, bo kierowca tam zaglądał, mówił, że jest słabo dosyć. A i ten kabel jeszcze muszę podwiesić, zobaczyć, gdzie on tam się zluzował i go podwiesić gdzieś na trytytki dobrze. Ale to zaraz włażę pod spód.
No i jesteśmy z powrotem. No.
To mi zostało tego, zostało tej zaprawy, to potynkowałem trochę, bo ten.
I tak go trzeba będzie utynkować, tak. No i dobra.
No ale ten. Nie wyrobiłem po prostu, żeby nie wyrzucać, nie? Bo tutaj już trzeba wystawić coś wyżej albo z drabinę.
Jak...
I muszę ten, pierwsze tam założyć ten. Jeszcze jedną ceramikę i dopiero do góry ten, bloczkiem.
Kurwa. Nie wiem, czy tu się zmieści ładowarka. To wejdzie ładowarka?
Mała wejdzie.
Duża. Nie wejdzie.
Ta jest, nie wiem, może sama kabina, ale to z tyłu ramię, wiesz.
No to ramię można opuścić.
Ramię, że właśnie trzeba było opuścić.
Ono się samo opuszcza.
Ale co, żeby tylko podjazd był siedzieć na czym.
No tak, żeby to...
Ale z chuj tam może iść z drabiny, to ja zamontuję, ale mnie nie będzie. To nie, może będę, bo właśnie dzwonił kierowca, że być może od poniedziałku siądzie
A...
Bo ostatniego to już ten, znaczy przynajmniej ceramiki, to trzeba od góry, no.
na milionkę. Z góry. Tutaj jeszcze jednego.
Dwa nawet wstawisz, tylko ten.
No tak.
Jednego ceramikę, jeszcze jednego i już ceramiki pewnie może głowę tam wciśnie, żeby ten. A jak nie, to od góry już trzeba będzie spuszczać.
No ale teraz będzie jeszcze premiuma. Co, Dominika wraca?
Jest kierowca. Na premiumkę kierowca jest.
A co w ogóle z Dominiką?
Teraz 5 samochodów wyjeżdża.
No ale to jakiś nowy, czy jak to już jest?
Nowy, no.
A co z Dominiką w ogóle? Jak ona tam się kuruje się?
Dominika już jest lepiej i prawdopodobnie 1 grudnia wraca.
No ale to już na jaki samochód?
A, już się lepiej czuję.
Ma na premiumkę swoją.
Bo teraz jest 5 kierowców i 5 samochodów.
Ale ten przyszedł na pomoc.
A, na chwilę tylko.
Na tak, na ten czas, co stoi samochód.
A, no to już wszystko jasne.
Kurwa, jakoś to trzeba
Mierzyłem ten
ruszyć do przodu.
wylot tego komina.
Chciał się z wami pożegnać. I Bob też.
Na razie.
Chuj biorę.
Wy słyszeliście o portalu ogłoszeniowym Elbordo?
Już ponad 40 tysięcy osób nam zaufało. Teraz pytanie do ciebie. Dołączysz?
Dawajcie z nami!
elbordo.pl.